Teatrzyk zmielony balonik.
Dziś ostatni pociąg do Gun Hill.
Zmierzchało. Wraz z dogasającym nad grodem słońcem dobiegał końca kolejny pracowity dzień. Dzień świadomie wypełnianych obowiązków, dzień czujnej ostrożności wobec wrażych zakusów, a jednocześnie dzień szczerych i spontanicznych, acz dyskretnie po ojcowsku kontrolowanych przejawów tego, co późniejsi kronikarze zaliczą do źródeł kultury i sztuki. Ot, dzień jakich wiele. Zwolna cichły gwar i szum i słychać jeno było okrzyki wojów pełniących swą straż.
Czuwaj! Czuwaj!
Czuwam, czuwam, głuchy nie jestem.
Wraz ze słońcem przygasały kłótnie i swary, a wszelkie kłopoty niczym strony księgi przekładano na zaś. Nadchodził czas spoczynku.
Ach, cóż za sielski obrazek.
Rzekłby niezbyt uważny obserwator.
O, jakże beztroskie jest życie mieszkańców tego grodu!
Dodałby ktoś, kto nie dostrzegał pełnych troski i niepokoju spojrzeń kierowanych w stronę książęcej siedziby.
A dlaczemuż?
Otóż właśnie, tajemnicą Poliszynela było, że władca grodu, wielki książę, co wieczór rzucał się na oślep w szpony okrutnego nałogu. Co wieczór zapijał się na śmierć.
Ach, co też z nami będzie?
Pytali zatroskani grodzianie, zdając sobie sprawę ze skutków, jakie ów zgubny nałóg przyniesie, tak samemu księciu, jak i całej podległej mu społeczności.
Biada nam, ach biada!
Lamentowały grodzianki, trwożliwie patrząc, czy też książęcy nałóg nie puka aby do drzwi ich domostw. Książę zaś z dnia na dzień coraz bardziej pogrążał się w pijaństwie. Daremne były prośby księżnej pani.
Panie mój i mężu, gubisz siebie i nas wszystkich.
Daremne były też błagania książęcej świty.
Książę, zmiłuj się, no. Ludzie szemrzą po kątach, jak doniosą do króla.
Niestety, wszystko na nic. Noc w noc służba odnosiła księcia do sypialni w stanie mało godnym.
Mężu mój drogi, obiecaj, że choć poprawę.
Książę obiecywał, lecz cóż z tego? Dalej pił na umór, pogrążając wszystkich w zgryzocie i cierpieniu. Mijał dzień za dniem, a książę tkwił w nałogu po same uszy. Wszystko wokół marniało i marniało. Aż gdzieś tak w okolicy Popielca, a szedł był właśnie z księżną do łaźni, zatrzymał się nagle książę w pół drogi i jak się nie palnie w czoło.
Uch, ludzie, co ja robię? Tak dłużej być nie może. Nie może wszak przez moją słabość słabnąć tężyzna grodu całego.
Cóż ja słyszę? Czyżby los nasz miał się odmienić?
Westchnęła księżna, nie pytając nawet o przyczyny tej nagłej przemiany.
O tak, moja droga żono, od dziś koniec tego wstrętnego nałogu, koniec cierpień twoich i zgryzoty ogólnej.
O, jakam rada!
Wyznała księżna, tłumiąc zarazem w sobie nutę niewiary i powątpiewania. A jednak minął jeden wieczór, minął drugi, a książę dzielnie trwał w postanowieniu, nie tykając wina ni okowity. Męczył się był przy tym okrutnie. O tym, jak okrutnie, wiedział jedynie on sam. Księżna i świta cała dzielnie wspierali księcia, bacznie strzegąc przed najmniejszą okazją do powrotu w słabość. Minęły następne trzy dni, a książę trwał w swym postanowieniu i wszystko wskazywało na to, że wytrwa. Cieszyli się wszyscy z takiej poprawy, ciągle nie zdając sobie sprawy z tego, jakim kosztem jest ona okupiona. Aż nadszedł czas, gdy owa świadomość miała spaść na książęce otoczenie z całą brutalnością swego ciężaru. A było to tak. Pewnej nocy w zamkowych korytarzach rozległ się czyjś rozpaczliwy krzyk.
Na pomoc! Straże! Ku mnie!
Służba, straże, księżna, a wreszcie kto tam był przytomny, rzucili się w kierunku komnaty, z której zdawało się dobiegać owo rozpaczliwe, słabnące z każdą chwilą wezwanie.
Służba! Straż! Pomocy!
Ach, toż to głos mego męża!
Pan nasz i władca w potrzebie!
Spieszmy, ach, spieszmy z pomocą!
Gdzie moja dzida, no? Pytam, gdzie moja dzida?
Po wyłamaniu drzwi oczom przybyłych ukazał się widok zaiste przerażający. Na środku komnaty, ociekając krwią i potem, ledwo dzierżąc w dłoniach swój wielki miecz obosieczny, książę ostatkiem sił walczył z nałogiem. No to cykl.
Dwudziesta czterdzieści trzy. Dwudziesta czterdzieści trzy.
Był to program z cyklu Był taki czas.